Witam serdecznie na kolejnym odcinku Poradnika Alienowanego. Tematem dzisiejszego odcinka będzie ocena nowych pomysłów prawnych, do, chodzi o tą opiekę naprzemienną, do wdrożenia w polskim systemie, co docelowo ma wyeliminować alienację, bo mówi się alienacji i wprowadza się opiekę naprzemienną, tak? Opiekę naprzemienną jako domyślną, że domyślnie jest opieka naprzemienna, tak? I teraz, wiecie co, pierwsza jest analogia samochodowa, że na przykład wchodzi coś takiego, że ja pamiętam samochody, gdzie nie było żadnego komputera pokładowego i po prostu auto, żeby ukraść, to trzeba było coś z kluczykiem pomanipulować, albo otworzyć, albo coś takiego. I teraz budowano różne zamki, bardziej takie, mniej skomplikowane i złodzieje kradli te samochody z łatwością, a później się pojawiły też bardzo zaawansowane samochody, no, tam zaawansowane samochody z komputerem pokładowym, który miał immobilizer i te samochody też kradli. I złodzieje, nie było, nie byłeś świadomy jako właściciel drogiego pojazdu sprowadzanego wtedy na przykład z Niemiec i bardzo chętnie kradzionego, nie byłeś świadomy, że jest bardzo prosta metoda, że ty byłeś przekonany, że tam jakieś zamki, immobilizery, strupery, dupery i, i to był cały system przedstawiany ci jako rzecz doskonała. I te samochody były kradzione z łatwością. Otóż złodzieje wymyślili coś takiego, albo wiedzieli od lat o czymś takim do samochodów, że żeby zrobić łamak. Łamak to polega na tym, że jak masz kluczyk, jak masz kluczyk, tu masz ząbki, ten jakiś kod zrobiony i tak dalej, to złodzieje wymyślili coś takiego, żeby łamak to jest coś takiego, klucz w ogóle bez ząbków płaski, ale wykonany z innego rodzaju stali. Z bardzo dobrej stali. I ja na przykład najlepsza stal, jaką się spotkałem, to była stal resorowa, resoro dwójka od Żuka. To jak uderzyłem siekierą kantem tego ostrza, nie czubkiem, tylko o, końcem takim ostrym, to na resorze nie pozostawał po prostu żaden ślad zarysowania, jakby się to w ogóle nie wydarzyło. To była stal resorowa, a są ponoć jeszcze lepsze stale, berylowe i tak dalej. I z tej stali wykonujesz po prostu taki kluczyk, tylko bez ząbków, to się nazywa łamak, nie? Wkładasz go do zamka i używasz takiej dźwigni, przekręcasz i tam są w zamku mosiężne po prostu takie małe szpilorki i one się po prostu zrywają i masz samochód otwarty. Gdy sto, gdy to był łamak, nie? I teraz te nowe przepisy prawa to yy, jakby są takie coś, że my wprowadzamy teraz komputer pokładowy z immobilizerem, nie? Tylko że to się robi złodzieje wtedy, to był taki ciągły postęp, to robili następującą rzecz. Brali już ten łamak, który mieli, zrywali zamek, otwierali drzwi, otwierali maskę, samochód wył, coś tam kombinował, czy dała, dawał jakąś małą zwłokę, żebyś może wszedł do samochodu, nie?
I w tym momencie odłączali wtyczki od komputera pokładowego, demontowali komputer pokładowy i wkładali swój komputer pokładowy. Generalnie zaczynało się od łamaka, czyli złodzieje znaleźli metodę, żeby wszelkie te twoje zabezpieczenia w bardzo prosty sposób i niezawodnie działający obchodzić. Nie działający obchodzić po prostu. Łamak i wymiana komputera pokładowego. Komputer pokładowy już działa na twój kluczyk, na wszystko immobilizacji, jedziesz, nie ma żadnego problemu i nie ma przed tym żadnej obrony. Do czego ja zmierzam? Teraz zgłaszane są nowe przepisy, tak? To takie jakby wprowadzenie komputera pokładowego i to ma wszystko zmienić. Problem polega na tym, że w naszym prawie jest taka mała luka, wiecie, taki precedensik, taki mały szczególik, który jest zwykle nadużywany przez prawników. Więc z tego prawnicy żyją, że oni z typowej sytuacji biorą nietypowy jakiś precedensik, jakiś, jakiś przepisik i oni go stosują nagminnie. I teraz to jest ten łamak. I teraz na czym polega ten łamak w systemie naszego prawa rodzinnego? Prawo rodzinne sto trzynaście K R I O mówi, mówi, że rodzice i dzieci mają prawo i obowiązek wzajemnego utrzymywania kontaktów. To jest ten pojazd zabezpieczony, zamek bębenkowy, cudaczne wzory kluczyków. Jak już widzę od tych samochodów u kolegów te kluczyki to się w głowie nie mieści, nie? I wymyślają ciągle nowe te wzory kluczyków, a system znalazł, prawnicy znaleźli taką metodę, żeby zarabiać. Metoda zara- zarabianie jest w opozycji, zupełnej sprzeczności do dobra dzieci. To znaczy tak, jeżeli by dwoje rodziców przyszło, mówi, chcemy się rozwieść, to prawnik mówi, proszę pani, broni męża, w której leży samochód osobowy, pani nie dostanie, myśliwskiej, bo to jest jego hobby, natomiast on, pan nie dostanie pieniędzy z jej złotej biżuterii, bo to jest jej własność osobista. I proszę tu nie robić problemów, tak? Rozumiecie? I taki rozwód jest gładki. Aha, on mówi, okej, ona nie dostanie pieniędzy z jego broni, on z jej biżuterii, szmat i tak dalej. Podział majątku mówi, sprawa wynika to i to i to. I to jest bardzo szybki rozwód, nie powodujący konfliktu rodziców, nie rozpędzający alienacji, natomiast bardzo mało dochodowy dla prawników. Dlatego dobro, dlatego interes, dochody prawników są w zupełnej sprzeczności do dobra dziecka. I prawnicy zarabiają z gotowości klientów do walki sądowej, którą można utrzymywać latami, cztery lata, siedem, osiem lat można zarabiać na kliencie, nawet który mało zarabia, to przez osiem lat on dużo pieniążków tam odprowadzi, nie?
Yy, I po prostu dobro jest prawników, powtarzam, yy, dobro dzieci jest w sprzeczności z dochodami prawników. I prawnicy w Nowym Jorku, ależ nie Boże, nie w Polsce, u nas to nie występuje, to jest ta zła Ameryka, gdzie pałami biją murzynów, nie? I teraz w Ameryce yy, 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 Rada Adwokacka, to jest prawidłowe stwierdzenie, Rada Adwokacka zakazała takich praktyk, że jeden adwokat sporządza porozumienie. I, bo to nie generował zysków. I teraz jest dwóch adwokatów i ja znam taką sytuację osobiście, byłem na randce z taką dziewczyną, która mówiła, że prawnik jej obiecuje, że dostanie pieniądze z broni myśliwskiej swojego męża. Czyli gruszki na wierzbie jej obiecuje, nie? Żeby ją skłócić. A pewnie jemu obiecuje część jego, jej biżuterii, tak? I prawnicy po prostu kłócąc rodziców. I teraz jakieś coś do walki to jest majątek, ale dzieci. Walka o dzieci to po prostu jest taki instynkt, że mężczyźni, a mężczyźni znowu chcą, to jest uruchamianie instynktów, nie? No i co, co prawnik po- proponuje? Ja pani proponuję być spokojnym i nie robić alienacji, jak przychodzi kobieta do tego. Nie, mówi, zniszczymy go, obiecuje jej gruszki na wierzbie. Zniszczymy go, puścimy go w skarpetkach, majątek, odbierzemy mu dzieci, żeby walczył latami o te dzieci w sądzie beznadziejnie, nie? I teraz prawnicy, <clears throat> to jest amerykańskich niedobrych, wstrętnych, obrzydliwych prawników amerykańskich model biznesowy, który w Polsce nie występuje, absolutnie nic takiego nie ma, nie? Natomiast, żeby to zrealizować, gdy przepis u nas w Polsce sto trzynaście K R I O mówi wyraźnie, że dzieci i rodzice mają prawo i obowiązek, to nie ma tu żadnego pola do manewru. Ale parę rządków dalej, o czym cię prawnik ojcu, ojca nie poinformuje, jest takie coś, że w wypadku konfliktu rodziców są precedensy prawne, a szczególnie jeżeli to jest szkodliwe dla dzieci. Czyli pojawia się pewna możliwość. I w to wchodzi łamak. Jeżeli ojciec jest szko- kontakty z ojcem są szkodliwe dla dzieci i tu wchodzi łamak. Łamak, który zawsze działa. Działa super, dziewięćdziesiąt siedem procent spraw ten łamak po prostu działa. Może nie zadziałać w jakiejś sprawie. Może nie zadziałać. Wiecie, kolega podjechał w Poznaniu pod jakiś urząd, chyba chciał kupić nowy samochód i tam goście śledzili dealera samochodów i jechali ludzie do ubezpieczalni, bo była konkretnie skonkretyzowana i on jechał tam coś załatwić i stanął i, i po prostu stanął, na, wrócił do samochodu, nie został ukradziony, nie?
Nie został ukradziony mu ten samochód, ale yy, po jakimś czasie on przy remoncie drzwi zauważył, że ma złamany zamek od pasażera. I po prostu podeszli mu z łamakiem do drzwi. Mówię o sytuacjach, kiedy łamak nie zadziała, nie? Włożyli ten zamek, ten łamak mu do drzwi i złamali mu drzwi od pasażera, żeby zamka nie musieć kupować od kierowcy, bo są, nie wiem, czy symetryczne, czy coś tam, asymetryczne. Złamali zamek mu od pasażera, ale on przy remoncie drzwi zapomniał taką dźwigienkę założyć i obracanie zamkiem od pasażera nie otwierało drzwi. No dopiero chyba przy sprzedaży, czy coś włożył kluczyk i on się obracał po prostu w koło, nie? W koło się ten kluczyk obracał, bo był z łamakiem. Czyli wtedy łamak nie zadziała. Są specyficzne sytuacje, że łamak nie zadziała, ale to są sytuacje wyjątkowe i je pomijamy. I ten łamak u nas w systemie prawnym, znaczy, wiecie, prawnicy zmieniają zabezpieczenia, zamki, klucze, wzory tej, tego klucza, tak jest zgięty, tak jest zgięty, prostokątny, kwadratowy, ząbki tego. Łamak cały czas działa, tylko i ten łamak u nas jest idealnie wyspecjalizowany i on pozwala te wszystkie zabezpieczenia, te wszystkie obowiązek utrzymywania kontaktów z dziećmi. Yy, yy, też opieka naprzemienna nie wchodzi w grę, kiedy ojciec jest zagrożeniem dla dzieci. I teraz standardowo, jeżeli opowiadał Jakub z kanału, pozdrawiam, z, z kanału Zrozumieć Relacje, opowiadał o takiej sytuacji, że ktoś z widzów mu opowiadał, że po prostu yy, przyszedł, przyszła kobieta do adwokata i on mówi, proszę pani, yy, pierwsze to trzeba założyć mu niebieską kartę i to jest łamak. Łamak składa się z następujących elementów. Łamak składa się z następujących elementów. Pierwsze, <clears throat> pierwsze jest to rozmiękczenie psychologiczne faceta. Jeżeli kobieta zaczyna się z tobą rozwodzić, to cię rozmiękczy psychologicznie, zabierze ci wsparcie otoczenia. Obdzwoni twoją rodzinę. Moje się udało ojca nastawić przeciwko mnie. Powiedział, ja z tobą nie chcę rozmawiać, bo ty bijesz moje wnuki. Yy, nastawi ci z łatwością sąsiadów, nastawi na cię całą rodzinę twoją. Bywają sytuacje, gdzie szwagier twój, z którym piłeś i normalnie, Actimel oczywiście, piłeś i po prostu się fajnie mieliście, to nagle dostaje w głowie takiej pustki, że chce ci ryja obić, bo ty jego siostrę biłeś, nie? Czy znęcałeś się nad nią w bliżej nieokreślony sposób. Yy, twoi sąsiedzi zaczynają na, na ciebie dziwnie patrzeć, a teraz już yy, i pojawiły się też takie rozmiękczania typu mieszkanie za pomówienie. Kobieta pójdzie, nagada prokuratorowi, rzucą ci, będziesz miał przesłuchanie, z automatu niebieską kartę, będą ci niszczyć psychicznie i wyrzucą cię z mieszkania. To jest łamak, rozumiesz? Łamak, łamak.
I cię złamie, po prostu cię ła- złamie cię. Ten łamak, nie? To jest początek. To jest początek łamaka, nie? To jest ten pierwszy etap. Jak łamiesz kluczyk, potem otwierasz drzwi i komputer pokładowy. I to jest pierwsza rzecz, yy, kiedy zaczynają cię rozmiękczać i masz przesłuchania, to spać nie możesz, co to jest, czy ja pójdę do więzienia, jestem przerażony. Ostatnio widz mi opowiadał, że po prostu po, jakiś, po jakimś przesłuchaniu, czy nie, no on nawet zgłaszał swoją o jakieś tam rzeczy, to po prostu miał jakieś koszmary w nocy, nie mógł spać, to cię wyniszcza. To są wszystkie aktywności, którym ja bym wolał w gówno wskoczyć, możecie wybrać gatunek zwierzęcia, niż iść do sądu, iść na przesłuchanie, mieć cośkolwiek do, do czynienia z policją, bo policja się, ci ludzie, prokuratura, to się oni spotykają z patologią, rozumiecie? Z żulami, z kryminalistami. Ja nie chcę nawet przez kogoś się z tymi, z tą patologią spotykać, oni też są, ta, widać po nich też patologię, nie? Czuć po nich patologię, nie widać, bo czuć. Ja się nie chcę z nimi spotykać i te spotkania z ludźmi cię po prostu wyniszczą. Rozumiesz? Poza tym będą do ciebie jakieś baby przychodzić, zupełnie ci nieznane. Mój dom moją twierdzą, to się skończy. Możesz, nie możesz sobie w piątek wypić piwa albo w sobotę wieczorem przy meczu, bo ci kuratorka przyjdzie i ci powie, że był w stanie upojenia alkoholowego, spożywał alkohol, nie? No, to musisz być świętszy od papieża, do kościoła zacząć chodzić, modlić się, yy, spowiadać i tak dalej, nie? Yy, żeby ci się kółko wyświetliło świętości, to ci ta... I to jest zaczątek łamaka, nie? Czyli łamak, czyli niszczą cię. I są zarzuty o pedo, pedo, znęcanie się nad rodziną i tak dalej, masz sprawy sądowe, że jesteś rozmiękczony. Po czym druga część tego łamaka, dość istotna, wchodzi, to mamy system. Yy, u mnie jest, w mojej miejscowości jest przychodnia yy, sądowo-alienacyjna. Jest tak, że szefową przychodni, była w każdym razie ileś lat temu, jest yy, biegła sądowa i ona prowadzi niebieski pokój, a ma pięć pań i matka przychodzi na terapię. Terapia jest z jednym pro, tym, z jednym yy, przychodzi właściwie po jakąś opinię, czy po terapię i terapia jest taka, że idziesz do jednego lekarza, nie zmieniasz co lekarzy pięciu, którzy są w przychodni, nie? Tylko przypisany jest do jednego. A tu jest trochę inaczej. I ona dostaje z jednej przychodni bardzo wygodnie, idzie do tego samego miejsca i pięć różnych pań jej wypisuje zaświadczenia według listy, że dziecko się ciebie boi, dziecko sika, jak ma się z tobą spotkać, dziecko nie chce się z tobą spotykać, yy, dziecko boi się o mamusię, o tatusia, biłeś dziecko, krzyczałeś na dziecko, prowadzałeś je w ciemne miejsca, dotykałeś je w inne rzeczy, obnażałeś się. Tam jest maszyna dowodowa, rozumiesz? To jest łamak, łamie. I w tym momencie, jeżeli ty jesteś sam Czekałeś na to, aż ona wniesie rozwód, bo tak ci prawnik mówił, że tak będzie dla niego dobrze, przepraszam, dla ciebie dobrze, dla niego, dla ciebie. Musisz się nad tym zastanowić. No i prawnik ci mówi, że będzie dla niego do... dla ciebie dobrze, jak poczekasz, aż ona wiele miesięcy zgromadzi tony materiału i wtedy wy będziecie mieli dwa tygodnie na odpowiedź, on się nie będzie musiał nad pismami męczyć, a ty będziesz po prostu pod ścianą zapłacisz każde pieniądze za obsługę prawną, nie? Co ja tu gadam w ogóle? Przecież to Ameryka. O Ameryce cały czas mówię. U nas prawnicy mają swoje msze w kościele, oni chodzą, oni żyją w ubóstwie dla dobra dzieci. Po prostu dobro dzieci jest sensem ich życia. Sensem ich życia. Oni dlatego by ostatnią koszulę zdarli z grzbietu, żeby twoje dziecko miało dobrze, nie? I teraz tak, i ten łamak polega na tym, że ten system jest niesamowicie skuteczny, ponieważ matka używa dzieci jako broni, weaponize to się nazywa, i dzieci tresuje do rozmów. Poza tym w tym systemie łamaka, o, jeszcze są jakieś dodatkowe elementy. Policja przychodzi, jak ich głupi wołasz i wierzysz, wierzysz w ten yy, karteczkę z czerwoną pieczątką, yy, orzeczenie sądu w zakresie kontaktów. A policjanci patrzą na ciebie i kolejny dobry ojciec. <clears throat> I idą na górę i mają taką procedurę, że ten, to jest kolejny element łamaka, że muszą zawsze wyłudzić od dziecka o, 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 oświadczenie, że ja, dziecko nie chce się z panem spotkać. Ja na przykład zawołałem policję, bo na plecach mi usiadł jakiś nieznany gościu, nikomu nieznany później wśród świadków, a potem się okazało, że jakby <laughs> no, był bardzo znany. <laughs> Nie? I, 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 i po prostu ja zawołałem policję, żeby oni mi umożliwili bezpieczne wejście, a policjant spisał go i poleciał na górę, wyłudził mi orzeczenie. Ja nie mówiłem w ogóle, że nie prosiłem go o to, wyłudził orzeczenie od dzieci. To jest u nich automat, rozumiesz? Ja wtedy zrozumiałem, że on nie przyszedł po to, żeby tylko jak jest spotkanie ojca z dziećmi, to on musi wyłudzić orzeczenie do łamaka. Musi uzupełnić łamak o ten element, że dzieci nie chcą się z tobą spotkać. I ja się przekonałem boleśnie, co to znaczy. W orzeczeniu końcowym nikt ci o tym nie mówi i na końcu orzeczenie sądowe nawet sędzia ci tego nie mówi, tylko jak poprosiłem o uzasadnienie, to głównie było policja tu, nie chce się z tobą spotkać, nie chce się z tobą spotkać, dzieci nie chcą się z tobą spotkać. Teza procesowa. Coś facet nawywijałeś takiego, że dzieci własne nie chcą się z tobą spotkać. To albo jej dotykałeś nie w tym miejscu, albo znęcałeś się nad nimi, albo mówiłeś źle o matce. Łamak, łamak, łamak. Rozumiecie? I teraz po prostu system jest dopięty, doskonały. Do pięćdziesięciu lat jest doskonalenia, a doskonalenie polega na tym, że jakiś nowy ojciec przychodzi do tego, do tego systemu I mi się przypomina, <laughs> ktoś mi mówił, że przychodzi, aha, przychodzi ktoś do pracy do laboratorium, student, chodzą, chodzą, chodzą z nim i on mówi, o, tu jest źle, tu na studiach mnie uczyli, że inaczej, tu tak, tu tak, tu tak i ten szef mi opowiada, że zawsze tak jest. Zawsze mają nowe pomysły na całe laboratorium, nie? I przewalają tych, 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 tych yy, młodych pracowników po studiach hałdami i muszą mieć na to jakiś taki sposób, nie? I znaleźli taki sposób, że jak przychodzi ten, to wysłuchują grzecznie wszystkich jego uwag, on już jest lepszy od kierownika. On tam się widzi jako kierownik tego laboratorium, nawet, nawet może szef firmy za chwilę, albo może jutro, nie? Ale on ma bardzo dużo pomysłów, po czym kierują go do, do takiego pokoju, gdzie jest mycie szkła laboratoryjnego, nie? Czyli wiesz, wszyscy ci znoszą szalki, wszystko i musisz to najpierw umyć zwykłą wodą, jak gary, potem destylowaną, a później jeszcze jakieś są odkażające rzeczy, że czystym alkoholem, o to fajna fucha. No i czy czymś, żeby były czyste. I generalnie patrzą, czy wyszedł za godzinę, za dwie, czy za trzy i większość ludzi do końca dnia nie wytrzymuje, bo on ma pomysły, on ma coś, a wszyscy te, te pomysły i tych młodych to przerobili setki i mają swoje procedury, które wynikają z czegoś i ktoś przychodząc świeżo do tego systemu nie ma w zasadzie nic do powiedzenia, bo nie ma doświadczenia, a ci wszyscy ludzie skończyli studia i me zgryźli lata na tym, nie? Na przykład, że trzeba robić tak i tak, na przykład takie małe fioleczki to się tu i strzykawką i powietrzem, żeby woda nie została, bo ta woda jak zostanie, to ma pewną zawartość jakiś tam kamienia kotłowego czy coś i bakterii i ona powoduje, że w następnych pomiarach to jakaś katastrofa wychodzi i są problemy, więc yy, strzykaweczka i tysiące tych, nie? Z powietrzem, przedmuchiwania, tak? I ten człowiek nie ma nic do powiedzenia. I tak samo ojcowie, którzy wchodzą do tego systemu, poczytali gdzieś coś prawo, prawo, nie znają pragmatyki, nie znają tego, co nie jest, jest procedurą nieformalną. I nie mają pojęcia o tym, jak sobie system wypracował dawanie rady z takimi, tak jak ten w tym laboratorium, myj szkło laboratoryjne cały dzień, to strasznie nudna robota. Nie, to nikt, to jak przetrwa pierwszy dzień, no to jest jakaś szansa, że dostanie robotę, nie? A przeważnie nie, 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 nie przechodzą tego, nie? Nie przechodzą tego testu szkła, pokoju szkła laboratoryjnego, mycia, pokoju mycia szkła laboratoryjnego. I tak samo w, dużo ojców wchodzi do tego systemu, naczyta się, <clears throat> jakie wspaniałe są te zamki w drzwiach, jakie wspaniałe są te zabezpieczenia w komputerze, immobilizery, srery, dupery, ale nie mają pojęcia o pragmatyce, że jest łamaczek. Łamaczek, który niszczy ojców, rozmiękcza ojców, spać nie mogą, spadają ich dochody, nie są w stanie się bronić, bo są rozbici psychicznie, to są naprawdę ciężkie przejścia. Ja pamiętam, może teraz jakbym poszedł, wiesz, za, za czwartym przesłuchaniem, to już ci to wisi, nie? Ale pierwsze to są coś niewyobrażalnego stresu psychicznego, nie? Ja się, ja się zastanawiam, czy się spakować i nie pójdę do więzienia, rozumiesz? Nie, nie rozumiesz, to trzeba przeżyć. To się nie da. I teraz ktoś proponuje jakieś nowe zamki, więcej bębenków, więcej zapadek, coś tam sranie w banie i glizdy pieczone, a nikt nie mówi o tym, że jest po prostu łamak polegający na mieszkanie za pomówienie, dwieście siedem, dwieście dziewięć, pedo, znęcanie się, stalking, procedury nieformalne policji, które polegają na tym, że procedury formalne policji, które polegają na tym, żeby za każdym razem oddać dziecko matce, czyli jak je, na przykład ty masz dzieci gdzieś, na przykład z nimi jesteś, to po, i poprosisz o pomoc, albo dzieci ci uciekną, albo coś, i policja jest, dzieci i ty, to one doprowadzą zawsze, żeby matka przyjechała i te dzieci odebrała, jeszcze każą ci napisać protokół, że je przekazujesz. Albo przychodzi policjant i w majestacie Rzeczypospolitej Polskiej sierżant anuluje ci postanowienie sędziego Rzeczypospolitej Polskiej, mówiąc, proszę pana, jak oddam dzieci matce, to mi nikt nic nie zrobi. Tak samo orzeczenie sądu to może sierżant, więc pozycja sądu, łamak, te sprawy. I ja uważam, a jeszcze chciałem powiedzieć o sprawie psychologicznej, że psychologowie y, mogliby stwierdzać alienację rodzicielską albo walczyć z tą alienacją rodzicielską, ale oni w ostatnio W H O, Światowa Organizacja Zdrowia, Zdrowia, której Trump chyba wyszedł, albo jej nie sponsoruje i powiedział, że bardzo dziękuję tej organizacji. To było coś takiego jak alienacja P A S syndrom, był jako jednostka chorobowa czy coś. W tej chwili tego nie ma. Stwierdzono, że to nie istnieje, bo to tylko było po to wymyślone, taka fikcyjna byt, który zaistniał tylko dlatego, nie że jest alienacja, bo matka, wiadomo, matka Polka jest doskonała, wytrych, nie? Tylko że to było nadużywane do tego, wykorzystywane do tego, żeby ojcowie mieli kontakt z dziećmi, które z nimi nie chcą mieć kontaktu. Bo matka je zaprogramowała i wytresowała, nie? I rozumiecie, w Światowej Organizacji Zdrowia, jak spytasz psychologa, czy na przykład gorączka od yy, yy, gorączka na przykład marsjańska istnieje, albo czy gorączka, wiesz, którą zapadasz na Marsie, nie? Albo czy jest alienacja, to to tak samo są równoprawne choroby, nie? Jedna i druga nie istnieje. Więc żaden psycholog, który jest przy zdrowych zmysłach, nie wypisze ci żadnego, że jest alienacja rodzicielska, tylko najwyżej, że matka utrudnia kontakty. Nie ma czegoś takiego alienacja, nie? U nas w psychologii. To jest kolejny wytrych, wiesz, to jest kolejny wytrych i łamak, który nie pozwoli ci się obronić. Natomiast z łatwością psychologowie stwierdzają, że dziecko się ciebie boi, to już powiedziałem na poprzednim odcinku. Także ja uważam, że y, zmiana prawa na opiekę naprzemienną, jeżeli zostawi się tą małą furteczkę, że jeżeli ojciec stanowi zagrożenie, a tu mamy cały system zoptymalizowany, żeby ojców w to wpychać, jest poniżej jednego procenta przemocowców, na przykład jeżeli chodzi o, o jakieś relacje po prostu damsko-męskie, a przemoc wzajemna przy rozwodzie to jest rzecz, że tak powiem, powszechnie pojawiająca się przy rozwodzie. Nie? I, a w sądach to jest tak, że jesteś przemocowcem, to nie jest jeden procent, tylko dziewięćdziesiąt dziewięć procent, tak? Ojców. Tak działa łamak. I to nic, po prostu nic. Te przepisy o opiece naprzemiennej nic nie dadzą, kiedy jest fantastycznie wymyślona metoda, świetnie działająca, robo-, robiąca z ojca zagrożenie dla dzieci. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na kolejne odcinki Poradnika Alienowanego.